W tym odcinku przedstawiam wam 10 faktów na temat marihuany. Miejsce 10. W Korei Północnej trawka jest legalna i cieszy się sporą popularnością. Rośnie ona w miejscach publicznych, a palą ją nawet żołnierze. Aż dziw bierze, że kraj jest taki agresywny. Miejsce 9. Amerykański ekspert w sprawach trawki w latach 38-62, dr Munch, zeznał, że palenie zmieniało go w nietoperza, a po dwóch buchach był w stanie latać po pokoju. Ktoś tu chyba przypadkiem wziął LSD. Miejsce 8. Rimonabant, wycofany z produkcji lek na otyłość, uważany jest za lustrzane przeciwieństwo marihuany.
First time it works by blocking the chemical pathways that trigger that hunger.
Poza zmniejszaniem głodu w badaniach klinicznych zwiększył pamięć krótkotrwałą u myszy. Miejsce 7. W azjatyckim państwie Butan marihuana stanowi składnik paszy dla świń, ponoć pomagając im utrzymać wysoką masę ciała. Spożycie wśród ludzi było bardzo niskie aż do roku 1999, w którym do Butanu zawitała telewizja. Miejsce 6. Prochy Tupaka zostały wymieszane z trawką i wypalone przez członków jego grupy Outlaws. Do czynności zachęcił ich sam Tupac, nawołujący do wypalenia jego prochów w tekście utworu Black Jesus. No chyba że Tupac żyje. Miejsce 5. W azjatyckiej dolinie Chu lokalna ludność hoduje skoncentrowaną wersję marihuany. Składnikiem substancji jest ludzki i koński pot. Dolina była jednym z głównych dostarczycieli marihuany do państw Związku Radzieckiego. Miejsce 4. Istnieje szansa, że Szekspir również palił zioło. Jego ślady znaleziono w fajce wykopanej w jego ogródku. Narkotyk wspominany jest również w jednym z jego sonetów. Czy to odpowiedź na to, skąd czerpał inspirację? Miejsce trzecie. W Dubaju pewien mężczyzna trafił za kratki po tym, jak policja znalazła 3000 grama trawki, które utknęło w jego bucie. Z kolei w Oklahomie poruszający się na wózku Jim Montgomery dostał wyrok dożywocia plus 15 lat za posiadanie zioła, które ukrył w swym wózku. Miejsce drugie. Marihuany generalnie nie da się przedawkować. Według raportu koronera do przedawkowania potrzebny jest 680 kg substancji. To około 30 tysięcy jointów. Wypalone w 15 minut. Miejsce pierwsze. Kreskówka Tajemnica Zaginionej Skarbonki miała na celu ostrzec dzieci przed zgubnym działaniem narkotyków. W filmiku wystąpili m.in. bohaterowie Alfa, Alwina i Wiewiórek, Kaczych Opowieści, Garfielda, Muppetów, Kubusia Puchatka, Pogromców Duchów, Smerfów i Żółwi Ninja. Ciekawe, czemu zabrakło kudłatego ze Scoobiego Doo. Piszcie w komentarzach, czy jesteście za legalizacją, czy stoicie po stronie prawa. Poza tym koniecznie sprawdźcie film o tu, a my widzimy się już niedługo. Piona!